Neapol. Miasto, w którym słońce ma własny rytm, a historia miesza się ze współczesnością. Miasto sztuki, kultury i polskich śladów.
Już około dziesięciu lat, jak realizujemy przewodnik śladami Polaków, sławnych Polaków w Neapolu. To jest projekt edukacyjny, który zrealizowaliśmy dla polonijnych dzieci, aby na jednej szali zaproponować im bogactwo dwóch kultur, co jest bardzo ważne dla, dla, głównie dla dzieci polonijnych, gdyż należy wzmocnić, wzmocnić ten proces identyfikacji ucznia, czyli tożsamości, po to, aby zaciekawić bardziej ucznia Polską, po to, aby uczeń mógł być dumny z tego, że posiada korzenie polskie, ale nie zapominając o szacunku, jaki uczeń powinien mieć do miejsca, w którym się urodził, do kultury i, i tradycji jego, jego miejsca zamieszkania. Od dziesięciu lat realizujemy ten, ten projekt. Zaczyna się zawsze w, w ławkach szkolnych, gdzie przedstawiamy dzieciom miejsca i paluszkiem po mapie sobie jeździmy i zwiedzamy te miejsca. I potem organizowane są wycieczki, gdzie uczniowie mogą na żywo pooglądać miejsca, w których przebywali tymczasowo bądź mieszkali Polacy, tak jak Słowacki, Mickiewicz, Gustaw Herling-Grudziński.
Od wieków Neapol przyciągał ludzi znad Wisły. To właśnie tutaj przebywali Kochanowski, Słowacki, Mickiewicz, Sienkiewicz i Gustaw Herling-Grudziński.
Czy warto przyjechać do Neapolu? Tak, warto. I yy, warto, tak jak zrobili to przed nami dużo, dużo wcześniej Polacy, którzy wyruszali w długą podróż, aby dotrzeć tu właśnie do Neapolu. Wymienim, wymieńmy chociażby naszych e, żaków, którzy zanim jeszcze powstała Akademia Krakowska, to tutaj dokształcali się. Wymieńmy Piotra Wysza, wymieńmy, wymieńmy Jacka Odrowąża, e, którzy dotarli aż tutaj, aby pogłębić swoją wiedzę. Wymieńmy braci Kochanowskich, naszego sławnego Jana Kochanowskiego, który razem z bratem Andrzejem przybyli tutaj, aby pokłonić się swojemu mistrzowi, przybyli, aby pokłonić się przy grobie Wergiliusza. I to tu prawdopodobnie Powstała, powstał pomysł, powstała ta, ta pasja do tego, aby Andrzej, brat naszego sławnego Jana, przetłumaczył po raz pierwszy na język polski Eneidę. Kolejne miejsce, które warto zobaczyć i związane jest z historią Polski, to Castel Capuano, czyli Zamek Kapłański. To e, miejsce, w którym odbyły się zaślubiny per procuram księżniczki aragońskiej Bony Sforza z Zygmuntem Starym. To właśnie z tego miejsca, z Neapolu, wyruszyła księżniczka Bona Sforza, aby dotrzeć razem ze swoim orszakiem do Krakowa i rozpocząć wspaniałą, wspaniałą historię e, naszego renesansu. To ona właśnie e, przybyła razem ze, swoimi, ze swoim orszakiem do Krakowa, właśnie z tego miejsca, z Neapolu. Żegnała Włochy i witała e, Polskę już jako królowa.
Tych śladów jest kilka, więc ja poleciłabym wszystkie pooglądać, ale na pewno Grudziński, który tutaj bardzo długo żył. Grudziński poślubił córkę sławnego filozofa Benedetto Croce i, i mieszkał bardzo długo w Villa Ruffo przy Via Crispi. Spacerował uliczkami, uliczkami Neapolu, karmił gołębie, patrzył się na piękny Wezuwiusz, dużo też o tym pisał, więc na pewno to miejsce jest, jest godne zwiedzania. Tak samo wcześniej wymieniłam Słowackiego, który też tutaj długo mieszkał. Mieszkał przy ulicy Santa Lucia sto szesnaście i tam też jest, znajduje się tabliczka pamiątkowa, którą warto, warto obejrzeć. Podobnie Sienkiewicz też mieszkał tutaj dość długo w hotelu Continental, gdzie też jest tabliczka pamiątkowa.
Neapol, jak mówią nauczycielki, najlepiej zwiedzać pieszo. Wzdłuż wąskich uliczek miasta można odnaleźć setki różnych opowieści.
Jak zwiedzać Neapol? Neapol e, zwiedzamy, podziwiamy, zatrzymujemy się, oglądamy wspaniałe widoki, e, czujemy zapach ulic, czujemy odgłosy ulic. I tak jak to pisał Sienkiewicz w swoich notatkach, w swoich listach, tak my dzisiaj możemy dostrzec, że dużo się nie zmieniło. Najlepiej poruszamy się pieszo. To jest najlepsze chyba, żeby jak najbardziej poczuć to miasto. Są bardzo przyjaźni, są bardzo otwarci, Naprawdę niesamowite, nie, niesamowity wypoczynek. Każdy coś znajdzie dla siebie. Także zapraszamy.
To także jedno z ulubionych miejsc podróży Polaków. Z roku na rok jest ich tu coraz więcej.
Do Neapolu najłatwiej dostać się samolotem. Podróż trwa niecałe dwie godziny. Prawie że z każdego lotniska międzynarodowego w Polsce można dostać się do Neapolu. Mam tutaj na myśli miasta takie jak Kraków, Poznań, Gdańsk, Wrocław, Warszawa przede wszystkim, więc nie ma problemu z dostaniem się do Neapolu. Ostatnio często spotyka się Polaków tutaj w Neapolu i cieszy bardzo mnie osobiście to, że są to turyści. Turyści, którzy zwiedzają Neapol, którzy są zaciekawieni historią i kulturą tego, tego miasta.
Zazwyczaj podróże te wcześniejsze kończy do Włoch, ponieważ wszyscy Polacy bardzo chętnie przyjeżdżali do Włoch, zawsze. Bardzo często kończyły się na Rzymie. I może już nikt nie docierał do, aż do, do Neapolu, ale chciałabym powtórzyć, wspaniale patrząc na zatokę, e, powtórzmy za poetą francuskim, który tak to określił, który ta, bardzo również kochał Neapol. Określił to tak. Przetłumaczę, przetłumaczymy, najpierw mogę powiedzieć to po, po włosku. A Roma c'è Papa, a Napoli c'è Dio. Przetłumaczmy to po polsku. W Rzymie jest papież, ale w Neapolu jest Stwórca.
Dziękujemy, że jesteś z nami. Jeśli podobał Ci się nasz program, koniecznie zostaw łapkę w górę, zasubskrybuj kanał i udostępnij materiał dalej. Napisz także komentarz. Twoja opinia wiele dla nas znaczy. Zapraszamy Cię również do wspierania nas na Patronite. Dzięki Twojemu wsparciu możemy kontynuować naszą misję, promować polską kulturę, pokazywać historię niezwykłych ludzi, integrować Polonię na całym świecie. Każdy Twój gest pomaga nam się rozwijać. Do zobaczenia w kolejnych programach P P T V.